I kiedy powróciłeś do Polski?
W 1948 roku.
I jak cię powitano?
Powitano mnie, powiedziałbym, haniebnie, bo umieszczono w Gdyni, wracam okrętem Eastern Prince, tym samym, którym z Marsylii do Neapolu. Parę lat później tym samym okrętem, nazywam to okrętem, nie statkiem, bo to był pod flagą brytyjskiej marynarki wojennej. Trafiłem do Gdyni, do dawnego ośrodka emigracyjnego, straszliwie zapluskwionego. Ogromna sala, piętrowe łóżka i tam nami zajęli się rzekomi lekarze. A to byli faceci ubrani w białe kitle dla niepoznaki, a to byli łowcy. Kazali się rozebrać do naga i przechodzić przed nimi, tam było czterech albo i różne tam pozy przybierać. Zaglądali nas w odbytnicę nawet, w uszy, tak po doktorsku. Ale tu chodziło o zupełnie co innego, czy nie przemycamy.
I Henryku, jeszcze powiedz, wróciłeś do Bydgoszczy i jaką miałeś profesję, z czego żyłeś w PRL?
Ja ukończyłem ten kurs zwiadu artyleryjskiego, na co składała się także i umiejętność. Byłem kreślarzem po prostu, bo ta i geometria wykreślna, i matematyka, i zawsze marzyłem o tym, żeby z tego skorzystać. Miałem jakieś przygotowanie zawodowe przy desce kreślarskiej. I dzięki temu, a właściwie jeszcze nie dzięki temu, to dzięki to przyszło później, jak utworzono Biuro Projektów, obecne Miasto Projekt.
Czyli pracowałeś wiele lat w tym bydgoskim?
Pracowałem gdziekolwiek się zahaczyć. Pracowałem w Urzędzie Wojewódzkim Pomorskim, w Wydziale Rolnictwa.
I gdzie jeszcze pracowałeś?
Potem w Biurze Projektów Miasto Projekt, potem w Polskich Zakładach Zbożowych, również w projektowaniu.
W PTTK?
No wtedy tego to społecznie. A potem już po przejściu na emeryturę, tak.
Ale... Aha. A na emeryturę odszedłeś z jakiej firmy?
Na emeryturę z WZGS-u.
I do dziś się udzielasz społecznie i jesteś przedstawicielem żołnierzy Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie. Jesteś kombatantem. Niedawno byłeś na spotkaniu z prezydentem Rzeczypospolitej we Francji. Powiedz jeszcze na zakończenie dwa zdania.
A, to <laughs> wiem, o co ci chodzi, o to spotkanie z reporterem Radio Moskwa.
Tak.
Więc miałem ten zaszczyt, że otrzymałem zaproszenie osobiste, imienne od prezydenta Francji, pana François Hollande, na uroczystości związane z rocznicą zakończenia działań wojennych, czyli 8 maja 13 roku do Paryża i znalazłem się, że tak powiem, w orszaku prezydenta Rzeczypospolitej Bronisława Komorowskiego.
2013 roku.
Podwójny zaszczyt. I tam na Placu Gwiazdy były uroczystości. Co najbardziej mnie wzruszyło, to, że pod łukiem triumfalnym znalazła się grupa żołnierzy francuskich, w mundurach francuskich i wyobraź sobie, ci żołnierze zaczynają śpiewać „Jeszcze Polska nie zginęła” w języku polskim. Przepięknie, to był chór na pewno dobrani.
Dziękuję ci, Henryku. Dzięki właśnie takim jak ty Bydgoszcz i Polska jeszcze nie zginęła i chciałbym, żeby twoja relacja była utrwalona.
No.
Jesteś porucznikiem rezerwy, kombatantem. Szacunek przed tobą. Gratuluję, Henryku.